Hejka kochani, witajcie na kanale megadyskont.pl. Dzisiaj zobaczcie, jestem pod Biedronką i postanowiłam, że dzisiaj kupuję, wybieram się pod niespodzianki, a dokładniej takie małe kuleczki, słuchajcie, w których czekają na nas w środku zwierzaki, także chodźcie, zobaczymy, czy są. To zobaczcie, jesteśmy, słuchajcie, w środku już w Biedronce i spójrzcie, co znalazłam. Są niespodziankule, to są te kule, o których Wam już wcześniej opowiadałam. Tu w środku są takie kuleczki i jeszcze zwierzaki są tu ukryte, w ogóle słychać. Tak jak się w środku, słuchajcie, trzęsą. Zobaczymy, na jakie niespodzianki mi się uda trafić, także zabieram kulki ze sobą. Dobra, zobaczcie, co jeszcze znalazłam. To są syrenki, już Wam o nich w sumie wspominałam. Ojejku, słuchajcie, sporo ich tutaj. Zaraz zobaczymy. Tak się prezentują. Spójrzcie, mamy takie kolorowe muszelki i w środku w każdej mamy ukrytą syrenkę. Możemy ją sobie później przenieść do jakiegoś dzbanuszka, napełnić wodą i... O, słuchajcie, ogon zmienia kolor, ale fajnie. No spójrzcie, tu też z żółtego robi się niebieski. Czy tam taki czerwony, o, raczej w tą stronę. Zobaczcie kochani, słuchajcie, ja już wróciłam z Biedroneczki i spójrzcie, co mam. To są te kule niespodzianki, o których Wam wspominałam. Zaraz je sobie wszystkie przetestujemy. Ja ich tutaj kupiłam, słuchajcie, 6. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie trafię na żadną powtórkę. Nie chcę żadnej powtórki. Jeżeli Wam się odcinek podoba i też się wybieracie po te kule, zostawiajcie kciuki w górę, a każdy, kto ogląda, niech napisze niespodzianka w komentarzu. Zaczynamy otwieranie. Spójrzcie, kochani, wyciągamy kuleczki. Zobaczcie, one nie są jakieś super wielkie, są takiej wielkości jak takie kule pamiątkowe, wiecie, jak z wakacji możecie ze sobą zabrać, coś takiego. Dobra, wyciągamy je. Zobaczcie, jak ładnie będzie wyglądało. To zaraz super będzie kolorowo. Przed nami cały rząd niespodzianek. Otwieram, słuchajcie, pierwszą niespodziankulę. One są oczywiście jeszcze od epee, gdyby ktoś był zainteresowany. Słuchajcie, ja otwieramy trochę, ja się tak śmieję jak kule LOL Surprise, bo tu też jest taki, zobaczcie, zameczek, po którym otwieramy, czyli zdejmujemy folijkę. O, prześwitują już kuleczki, ale to wygląda czadowo. Kochani, dobra, zdejmujemy je. O, zobaczcie na to, jak ładnie! O rany! Ale mi się to podoba, słuchajcie, wygląda mega. Zobaczcie, jak skaczą. Póki co są przezroczyste, a w środku czeka niespodzianka. To słuchajcie, otwórzmy sobie jeszcze na dole, tu jest jeszcze taka folijka. Tu mamy kolejne niespodzianki. Oho, co tu jest, co tu jest, już Wam pokazuję. Mamy tutaj ulotkę ze wszystkimi zwierzakami, na które możemy trafić. Jest też, zobaczcie, o taki, powiedziałabym, że kluczyk, wiecie o co chodzi, to sobie możemy go tutaj włożyć. Tu jest ulotka, zaraz Wam ją pokażę. Najpierw, słuchajcie, zajmiemy się sprawdzeniem niespodzianki. To na początek odkręcamy jeszcze, zobaczcie, tu zawartość, bo tu jest wszystko zamknięte. Tu mamy folijkę.
Wow! Otwieramy i tu jest takie siteczko. Tu już co nieco prześwituje, no ale cały czas ciężko zgadnąć, kto jest w środku. Dobra, to słuchajcie, jeszcze tutaj z tyłu jest taki otwór, musimy to sobie zdjąć. I ja do środka wleję wodę, więc zaczynamy. Uwaga, przygotowałam sobie, słuchajcie, rety, butelkę z wodą, żeby to tak mi ładnie poszło. Trzymajcie kciuki, bo za chwilę się pojawi niespodzianka, więc uwaga, zalewamy kuleczki wodą. Uhuhu! Wy chyba szybciej zobaczycie tą niespodziankę niż ja, ja jeszcze nic nie widzę. Wow, kuleczki zniknęły. O matko, ale piękny zwierzak mi się trafił, o rety. No nie, po prostu mega jest, to jest taki motylek. O, jaki piękniusi. Widzicie, kuleczki zniknęły. Jak ktoś by się dobrze przyjrzał, to tylko może zobaczyć, że tu jest taki minimalny ślad jakby po nich. I mamy teraz niespodziankę. Ale piękny zwierzak mi się trafił, superowy. Według ulotki, moi drodzy, ja trafiłam na błyskotkę Pip. Ona wie, jak nadać blasku twojej codzienności. I słuchajcie, nic dziwnego, wygląda przepięknie, a na tym słońcu to też się błyszczy. Spójrzcie, ja wam jeszcze co nieco zdradzę. Słuchajcie, możemy w ogóle tak, możemy przede wszystkim na początek możemy się wody pozbyć. Ja ją wyleję, tak wiecie co, na szybko, o. Uhu, wylewamy wodę. Wszystko? Chyba wszystko. Dobra, i spójrzcie, wróciły nam kuleczki i naszej niespodzianki nie ma, zniknęła. Czyli możecie kilka razy, słuchajcie, użyć w ogóle tą kulę z niespodzianką. Możecie komuś zrobić niespodziankę, bawić się w zagadki, cokolwiek tam sobie wymyślicie. Możemy również, słuchajcie, tą górę odkręcić i ja się tak postaram, słuchajcie, wow, zobaczcie! W ten sposób też możemy podejrzeć zwierzaka, który jest w środku ukryty. Tym oto sposobem mamy w środku kuleczki, które są przezroczyste. Mogę ich trochę wyjąć, wam pokazać. Wow! Parę mi uciekło, trudno, słuchajcie. Tak wyglądają zwykłe przezroczyste kuleczki Orbeez i w środku jest oczywiście nasz zwierzak. To kochani, jesteście gotowi na drugą niespodziankę? Uwaga, otwieramy, zdejmuję pierwszą folijkę. Ja bym chciała trafić na jakiegoś jednorożca. Ja myślę, że na 100% gdzieś on tu się kryje, więc trzeba tylko dobrze poszukać. Uwaga, woohoo! Zdejmujemy pierwszą folijkę, zaglądamy dalej. O rany, tu było coś mocno przyklejone, słuchajcie, ale dałam radę. Tu jakiś mi się chyba tęczowy trafił zwierzak, tak jak sobie popatrzę, to tak mi się zdaje, naprawdę. Dobra, tu jeszcze ze spodu, słuchajcie, musimy otworzyć i będzie całość. Dobra, wyjęłam, zobaczcie, ten taki kluczyk. Otwieramy tutaj. Zdejmujemy znowu folijkę. Ja się już nie mogę doczekać, jestem ciekawa, co to jest za tęczowy zwierzak.
Naprawdę, oj, słuchajcie, podarło mi się. Trudno, zaraz to zaradzimy, coś zdejmiemy. No i bomba, dobra. Wlewamy jeszcze teraz wodę. Właściwie mogę wlać, słuchajcie, przez ten otwór, ale przez to też mogę wlewać. Dobra, zrobimy tak, że ja to zakręcę i wtedy wlejemy wodę, zobaczcie. O, z tyłu. I wyczekujcie niespodzianki. Zaraz się pojawi. Uwaga, uwaga, widać już? O, chyba tak, dobra, muszę luknąć, słuchajcie, kochani, co to takiego? O rety! O, ale fajny zwierzak mi się trafił, spójrzcie na to! Ale mega, jak się w ogóle jeszcze, zobaczcie, możemy nim pokręcić, macha ogonkiem, ale słodziak, cały różowiutki. Kochani, ten zwierzak, który tu mi się trafił, to według ulotki jest dokładnie Hops Hoppy, który gdy tylko skacze po niebie, to wtedy pojawia się tęcza. Dlatego Wam mówiłam, od razu było widać, że jest taki mega kolorowy, wygląda przepięknie. A teraz otwieram kolejną niespodziankę. Wiecie co, tą sobie zostawię. O, i otwieram kolejną kulę, więc słuchajcie, zaczynamy. Możemy tutaj też trafić, wiecie co, na takie rzadkie zwierzaki. Właśnie tutaj między innymi jest ten jednorożec. Ja bym bardzo chciała na niego trafić. Jak ktoś z Was go ma, niech mi daje znać w komentarzu. Jestem ciekawa, czy w ogóle komuś się już go udało znaleźć. Ulalala, tu będzie chyba ciekawie. Spójrzcie na to, jak te kulki lśnią. O rany, ciekawe kto to jest. Dobra, wyjmujemy, słuchajcie, od spodu tu wszystko. I możemy sprawdzać. To nalewamy wodę do środka. O rety, zapomniałam otworzyć. <laughs> Słuchajcie, ja bym nalała od razu wodę. Już tak bardzo chcę zobaczyć niespodziankę, że zapomniałam o folijce. <laughs> Najważniejsza rzecz, dobra, uwaga. No, to teraz słuchajcie, zaczynamy już tak naprawdę. Teraz już tak na serio, słuchajcie, zalewam całość wodą. I co to będzie, co to będzie? Wow! Co my tu mamy? Ja jeszcze nie wiem, wy już wiecie. Muszę... O, co? O matko, mysz mi się chyba trafiła, nie wierzę, ale jak ona wygląda? Rety, jak śmiesznie, jakie ma wąsiki. Ulala, i ogonek. <laughs> Śmieszna ta myszka. To zobaczcie, ostatni zwierzak, który mi się trafił, to myszka Squeaks, która jest kochana i lojalna. Zawsze będzie przy tobie. Ale dwie, słuchajcie, niespodzianki już możecie zobaczyć. Jedna, słuchajcie, jest jeszcze niewidoczna, więc sobie jeszcze raz ją pokażemy. To jest pierwszy zwierzak, na którego trafiłam. Oho, i gotowe. Powiem Wam, że ja jestem zachwycona tymi kulkami. Są naprawdę czadowe. I najważniejsze jest to, że możecie sobie wyjąć te zwierzaki, możecie wyjąć same kulki, także możecie sobie to ustawić w pokoju, możecie zrobić z tym co chcecie, a wygląda cały czas przepięknie.
To teraz sprawdźmy sobie jeszcze, jak wyglądają te nasze figurki po wyjęciu z kuleczek. Jedną Wam już pokazałam, ale słuchajcie, ja tak ostrożnie spróbuję je wyjąć, żeby mi te kulki nie uciekły. Proszę bardzo! Spójrzcie, jakie fajne, są malutkie. No wiadomo, w tym, słuchajcie, w tym naszym pudełeczku wyglądają na większe, ale są naprawdę przesłodkie. Możemy je sobie w ogóle też tu odczepić, jakby ktoś chciał. O, wkładamy z powrotem. Słuchajcie, zobaczmy ten kolejny. Tak się prezentują już, zobaczcie, zwierzaki, które w tej chwili opuściły takie środowisko wodne, postanowiły się trochę poopalać. Spójrzcie. Fajowe są, wszystkie właściwie tej samej wielkości, takie jak mały breloczek, o, do tego bym je porównała, chyba najbardziej są zbliżone wtedy rozmiarem. Kochani, w dzisiejszym odcinku to już by było wszystko. Mam nadzieję, że niespodziankule, które są w Biedronce, Wam się spodobały. Jak tak, zostawiajcie kciuki w górę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał i tak jak Wam już mówiłam, słuchajcie, dawajcie znać w komentarzu, czy ktoś z Was trafił na te ultra rzadkie figurki. Mi się niestety nie udało, ale może komuś z Was szczęście dopisało. Także co, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!